Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Za oknem piękna pogoda, wręcz idealna na grilla i na posiłek na świeżym powietrzu. Pokażę zatem y, sprawdzone i bardzo smaczne kotlety koperkowe, takie dość pikantne, które sprawdzą się zarówno na grilla, jak i y, przyrządzone na patelni czy upieczone w piekarniku. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, są naprawdę smaczne, więc ja z przekonaniem polecam. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, jak je przygotowałam, do którego serdecznie zapraszam.
Obieram cebulę, będę potrzebowała połówkę takiej dość dużej cebuli i kroję ją w drobną kostkę. Cebulę można podsmażyć lub na przykład sparzyć wrzątkiem. Ja dodaję surową, dlatego że moim zdaniem mięso ma wówczas lepszy smak. No i skoro o mięsie mowa, to szykuję kilogram mielonego mięsa. W moim przypadku jest to taki bardziej tłusty kawałek yy, wieprzowiny. Aczkolwiek mięso myślę, że może być dowolne, byle by nie było zbyt chude. Cebulę dodaję do mięsa. Dwa ząbki czosnku drobno siekam lub przeciskam przez praskę i również dodaję do mięsa. Dodaję łyżkę dżemu morelowego, solidną łyżkę musztardy, solidny pęczek koperku, on już jest umyty i osuszony, odcinam korzonki, a koperek bardzo drobno siekam. I teraz czas całość doprawić. Ja doprawię na razie w sposób umiarkowany, a później, kiedy całość już wymieszam i wszystkie składniki dobrze się ze sobą połączą, posmakuję tę masę mięsną i zdecyduję o dodaniu kolejnych przypraw. Zatem odrobina tabasco, to mają być pikantne kotlety, zatem kilka, kilkanaście kropli. Jakieś pół łyżeczki soli, takie niepełne. No i jedno całe jajko. Całość dokładnie mieszam do połączenia składników. I na koniec pół szklanki bułki tartej.
I gotowe. I teraz trzeba całość doprawić do smaku. Ja dodam jeszcze odrobinkę soli i tabasco, dlatego że moim zdaniem jeszcze jest za mało pikantnie. Poza solą i tabasco innych przypraw raczej nie dodaję. Smaki tutaj są wystarczająco intensywne i zdecydowanie to wystarczy. I gotowe. Konsystencja mięsa musi być taka, żeby łatwo dało się formować kotlety. Zatem do ilości bułki trzeba podejść tak trochę elastycznie. Zależy ona od tego, jakie mięso bierzemy do kotletów. Ja już chyba kiedyś pokazywałam mój sposób na przewiezienie tego typu kotletów na grilla. Po prostu biorę blachę do pieczenia lub inne głębokie naczynie. Wykładam je folią spożywczą, ale jej nie odcinam, dlatego że będę układała kotlety warstwami. Warstwa kotletów, przekładam folią, warstwa kotletów i przekładam folią. No i czas wieńczyć dzieło, masa gotowa, zatem zwilżam dłonie, formuję kotlety i układam je na dnie blaszki. Kotlety kształtem przypominające talarki, takie bardziej płaskie, będą łatwiejsze do grillowania. No i podczas grillowania oczywiście trzeba je dociskać łopatką, aby się nie wybrzuszały. Przykrywam szczelnie ostatnią warstwą folii i tak przygotowane kotlety wstawiam teraz do lodówki. Ja zazwyczaj przygotowuję je wieczorem dnia poprzedzającego grill, zatem stoją sobie przez noc, czyli co najmniej dwanaście godzin w lodówce. Smaki ładnie się przegryzą i kotlety będą po prostu lepsze. Co więcej, są już od razu gotowe do transportu, dlatego że po nocy w lodówce wyjmuję je po prostu i w blaszce zapakowane w ten sposób przewożę na grilla.
Drzewko wieje. Zobacz. Mhm. A, a inne się nie ruszają.